Wstawaj.
Wstawaj, szkoda lata. Tylko z RMF FM.
Po weekendzie, a w prasie jest ten news na pierwszych miejscach. Jacek Kurski wziął ślub kościelny w Łagiewnikach. Mariusz Błaszczak robił za drużbę, a Beata Szydło za starostę. Czy odwrotnie? No tylko, że kurczę, przecież prezes Kurski miał już żonę, miał oficjalną kościelną małżonkę, nawet były zdjęcia w sieci, jakim papież błogosławi. Prezes Kurski ma rodzinę. Ale widocznie pan prezes tak ceni, tak lubi tradycyjną rodzinę, że po prostu założył sobie drugą.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
W Nadarzycach koło Wrześni, pozdrawiamy serdecznie, pojawiły się tajemnicze kręgi w zbożu. Wyglądają jak spod cyrkla i mówi się, że to UFO. Dziwna sprawa, bo ja myślałem, że tajemnicze kręgi to jest otoczenie prezesa Kaczyńskiego, a tu proszę. I ponoć właściciel zboża ma problem, bo chciałby skosić, a UFO miłośnicy nie chcą. Jest taka teoria, ja wam powiem, że UFO to są wandale, a całe te kręgi to są rysunki ich penisów. No i nie wiem, może ta teoria jakoś pomoże właścicielowi zboża.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
Dokładnie właśnie tak. Każdy dzień jest tych, którzy się obudzili i są razem z nami. Cześć, dzień dobry raz jeszcze. Tu Wstawaj, szkoda dnia, tu... A przepraszam, a nie, a to wcale tak nie jest. Tu Wstawaj, szkoda lata, tu RMF FM. Przemysław Skowron, ponownie mówię dzień dobry. Pan Trzaskowski, to jest cytat z internetu. Pan Trzaskowski jest jednym z ostatnich ludzi, którzy by mogli uchodzić za tych zdolnych do budowy jakiejś ugody. Tak mówi prezes PiS-u Jarosław Kaczyński. <laughs> Zupełnie jakbym słyszał Rafała Trzaskowskiego mówiącego o prezesie.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
Dlaczego kobiety umawiają się z mężczyznami, którzy im nie pasują? Mam dla was taką historię z internetu, psychologowie to badali. Otóż często kobiety godzą się na randkę z brzydkim, by mu nie robić przykrości. Patrzcie, czyli te wszystkie dziewczyny umawiały się ze mną niekoniecznie z racji męskiego uroku czy kłującego duszę testosteronu, tylko z litości. To jest okropne. Jak wrócę do domu, to z uznaniem spojrzę dzisiaj na moją żonę. Tak się poświęcić. Nie dość, że się jeszcze poświęciła, to jeszcze teraz pilnuję, żebym ja innych kobiet nie narażał na siebie. To jest złota dziewczyna.
Wstawaj, szkoda lata. Tylko z RMF FM.
Avicii i Rita Ora we Wstawaj, szkoda lata. Ja uwielbiam takie artystyczne kooperacje. Uważam, że muzycy częściej powinni łączyć siły i nagrywać takie numery, żebyśmy je mogli wam grać o poranku. News dzisiejszego poranka. Prokuratura podała, że były minister transportu Sławomir N., ksywa Lolo Pindolo i Belmondo, został zatrzymany pod zarzutem korupcji. No CBA zapukała do drzwi dzisiaj o poranku. Do niejednych zresztą drzwi zapukali. Zatrzymanych jest więcej i o tym będą mówiły dzisiaj nasze fakty. CBA puka. Kurczę, to jest przykre, bo to znaczy, że jest w kraju ktoś, kto budzi mocniej niż Wstawaj, szkoda lata. No taką mamy konkurencję.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
No i tak to sobie można pić kawę, prawda, o poranku. Delikatnie sączyć albo właśnie małymi łyczkami, taka już lekko przestygnięta, ją wypijać, żeby szybciej. Jak chcecie, tak robicie. Po prostu, a my do kawy gramy najlepszą muzykę. Internet pisze o pracy sezonowej, że większość szukających pracy sezonowej nie bierze pod uwagę wyjazdu za granicę. Kurczę, no to ja współczuję, powiem wam, Niemcom.
No kto będzie teraz zbierał szparagi i inne takie? No kto? No nie wiem, jedyna nadzieja w naszych celebrytach rodzimych polskich. Przecież zaraz po wyborach zapowiadali, że wynik im się nie podoba i że wyjeżdżają.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
W prasie rządzi Jacek Kurski, prezes TVP i echa jego ślubu. Otóż prezes Kaczyński dał podobno prezesowi TVP w prezencie młodej parze, dał srebrną cukiernicę. To musi być, powiem wam, prezent z przesłaniem. Albo prezes mówi tym prezentem: Jacku, przestań mi tyle słodzić, albo mówi: słodź mi, Jacku, więcej, masz TVP, szalej. Widać też, że prezes zupełnie się nie orientuje, bo teraz daje się kłady, elektryczne hulajnogi, RTV, AGD. Jakby tak, po drugim kościelnym ślubie pan Jacek Kurski planował drugą pierwszą komunię, no to prezes powinien się lepiej przygotować.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
A tańcz, dziewczyno, proszę cię bardzo, w ogóle po poranku z RMF FM to wiele takich melodii pozostaje w głowie, potem można nucić, nucić do późnego wieczora. Jarosław Kaczyński zapowiada rekonstrukcję rządu, to jest prasa, ale premier ma zostać. Powiem wam, że mam tu pewien problem, bo słyszałem, że ci, którzy są w rządzie, to są bardzo dobrzy ludzie. Pytanie, na kogo się ich wymieni? I to jest odpowiedź. Bardzo dobrych wymieni się na świetnych. A później ewentualnie świetnych wymieni się, nie wiem, na wybitnych. Wybitnych wymieni się na niebywałych i tak można w kółko. Patrzcie, jak to wiele musi się zmienić, żeby nic się nie zmieniło, no.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
Måns Zelmerlöw, Fire in the Rain, czyli ogień w deszczu. To musi chodzić o miłość, nie ma innej możliwości po prostu. To jest magia muzyki, najlepszej muzyki, jaką dla was gramy w RMF FM. W Blaubeuren w Niemczech, taką informację dla was znalazłem, znaleziono najcięższy jak dotąd meteoryt. Ma 28 na 25 cm i waży 30 kg. Poprzedni rekordzista ważył 17 kg. Patrzcie, co to się dzieje na tym świecie. Niemcy są coraz ciężsi, Niemki coraz cięższe, niemieckie meteoryty też ważą coraz więcej. Na szczęście wiadomości z Niemiec są coraz lżejsze i jest w tym, powiem wam, jakieś pocieszenie.
Wstawaj, szkoda lata w RMF FM.
Coraz lepsza historia niż zatrzymanie Sławomira Nowaka, niż ślub prezesa Kurskiego. Zarabiamy 1000 złotych więcej niż 5 lat temu. Przeciętne, czytam dzisiaj, miesięczne wynagrodzenie wzrosło o ponad 1000 złotych brutto, tak wynika z danych GUS-u. Czyli tak, że jeżeli ja dostałem 0 podwyżki, to znaczy, że Olbratowski dostał 2000. Chociaż nie, on by się pochwalił, na pewno bym wiedział. Ale skoro tak, skoro ja nie dostałem nic, skoro Olutek nic nie dostał, to znaczy, że nasz wydawca dostał trójkę. Kamil! Kamil! Ono to musimy pogadać, <laughs> bo jest temat.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda lata. Tylko z RMF FM.